Zawodników. Mateusz Haribo Gąsiewski! Amadeusz Ferrari
Don't you ever come up out the cracks and try to tell me how to get it poppin' really.
Roślik!
Way too motherfucking educated to be spending any time just talking with me. Many people waiting on me in the lobby, time to board the bus and get it in. Hundred thousand dollar conversation with investors telling me they want it in. Know some women from around the way, always call me when they in a jam. Used to give them all the time of day, now they scrolling through my Instagram, wishing that they'd accommodate.
Adrian Polak Polański! Dawid Bocian Malczyński! Patronem tej części jest bookmacher Betclic.
Witam was, panowie. Może zaczniemy od naszego mistrza. E...
Słucham.
<laughs> Dawid.
Witam.
E... Słuchaj, miałeś walczyć z Wiewiórem, walczysz z Adrianem Polakiem. E... Myślisz, że Adrian zasługuje na walkę z tobą o pas kategorii siedemdziesiąt siedem kilogramów?
Wiesz, nie mi to oceniać, czy zasługuje, czy nie, ale dostałem taką propozycję. Adrian jest jedyną osobą, która mnie dotychczas pokonała. Jeden jeden, lecimy.
Czemu Amadeusz się zaśmiałeś, jak powiedziałem, czy zasługuje Adrian na walkę o pas?
Nie, no moim zdaniem zasługuje, no. <laughs> No tak, no. The champ jest tylko jeden.
Wyczuwam ironię.
Here we go again.
Mocna ironia tutaj z twojej strony, Amadeusz, to jest zauważalne.
Panowie, no właśnie, chciałem też poruszyć was...
A Adrian, Adrian milczy. <laughs> Adrian milczy.
Milczenie jest złotem.
Wjechało mu dopiero.
Wy zakopaliście topór wojenny, ale chyba on jest znowu odkopany, co?
No, znaczy ja to zakopałem, no ale z tego co wiem, to on mnie nienawidzi jeszcze bardziej niż mnie nienawidził. Nie wiem, czy to jest pewne, ale tak słyszałem.
Adi, dawaj no. Adi? Pogadaj coś, kurwa.
On mi jest obojętny, serio.
Haribo, e, walczysz z Amadeuszem. E...
Jestem, cześć.
Rekord jeden cztery, pięć walk w Fame M M A. Ale wiesz, dawał no mocne pojedynki. Nie jest e, zbyt troszkę ta poprzeczka postawiona wysoko. Zaczynasz naprawdę z takiego wysokiego C.
Oczywiście nie lekceważę go, aczkolwiek nawet jeśli przegram, choć tego nie zakładam, to ja będę miał lepszy rekord i tak.
Słuchaj, tak naprawdę nic o tobie nie wiemy, nie publikujesz treningów, a wziąłeś sobie za rywala gościa, który miał pięć walk, przez niektórych można powiedzieć, że jest uznawany za nieobliczalnego.
Jeszcze.
Treyway!
Yeah, kurwa! Przepraszam.
Wiesz, jakby można powiedzieć, że on nie do końca ma jakąś super technikę, ale jednak jak dojdzie do ciebie taki potężny cios, zamachowy, weselniak, stary, jesteś świrem.
Weselniak.
No to będę na weselu.
Czemu to wziąłeś? Jest, znaczy, szacun w ogóle, że wiesz, że się odważyłeś, ale bo nie masz przeszłości sportowej.
Niezłą, niezłą Wojta zajebałeś demotywację, nie?
Nie mam, oczywiście nie mam.
Nie, nie, zajebiście, że wziąłeś w ogóle, wiesz. Dla mnie jesteś kocurem, ja to mega szanuję, ale jesteś odważny też, nie?
Dziękuję, lubię wyzwania, mam nadzieję, że damy fajną walkę i że będą fajerwerki.
Amadeusz, no właśnie, widziałem, że trenujesz, że bardzo dużo trenujesz. E...
Tak, to prawda, zapierdzielam jak nigdy. Znaczy zapierdzielałem tak tylko do jednej walki, do walki tej z Polakiem, no po nim sobie trochę, trochę mi odjebało.
Do której?
E, Popłynąłem sobie na kilka miesięcy, ale aktualnie no, chcę e, udowodnić wszystkim, że to nie był ani jakiś lucky punch, tylko że stać mnie na to, żeby Boćkowi jeszcze zabrać ten pas. Chyba że będzie miał go jeszcze, chyba że będzie miał go prawdziwy czempion, czyli Adrian. No i co, cóż mogę dodać? No walczę z debiutantem, mówi, że rekord i tak będzie miał lepszy ode mnie. No dobra, ale ja żadnej walki nie przegrałem przed czasem, a gwarantuję ci, że ty będziesz kolejnym memem, jak twój kolega obok.
Dobrze, dziękuję. Już tak obiecałeś nie raz i raz się udało.
Adrian.
Ej, Amadi w ogóle y, stworzona część jest tak, <laughs> że z każdym tutaj się napierdalamy.
Ja właśnie nie wiem, na którego się pierwszego rzucić, nie? Dobrze, że jest dużo ochrony z boku. Nie, żartuję, żartuję.
Adrian, jak ty, jak ty zachowujesz taki spokój?
No, stary, no co ja mam? Nie znacie go, przecież on zawsze dużo szczeka. Niech się pochwali, gdzie ma łańcuch lepiej. Jak wpierdol dostał tydzień temu.
Oho.
<laughs>
Co jest z łańcuchem?
Gdzie łańcuch?
I jaki wpierdol?
Yy, nie było żadnego wpierdolu, ale była faktycznie awanturka, yy, ale nie wiedziałem, że straciłem ten łańcuch. Do, skapnąłem się dopiero następnego dnia pod prysznicem, jak zacząłem się macha- dotykać po klacie.
No byłeś nieprzytomny, leżałeś. <laughs> Bo nieprzytomny leżałeś, kurwa, nie wiedziałeś, co się działo.
Ty jesteś pierdolnięty, człowieku?
Ej, dobra, słuchaj, nie chciałem tego poruszać, ale zaczepiasz mnie cały czas. Wiesz, nie chciałem, serio.
No kiedy? Gdzie cię zaczepiam?
No kurwa, no od początku lubię, mam walkę z, da z tym, z Dawidem, a bierzesz mnie, kurwa, tu szpilę cały czas wbijasz, no po chuj.
No ale dawaj, nawijaj, nawijaj. No ale co ja ci tutaj wbiłem? Na razie nic nie mówię, że jesteś prawdziwym mistrzem, powiedziałem.
Cały czas jakieś...
The, the real champ.
Ale przecież to wszyscy wiemy, że mówi to z ironią to jest raz, a B z jakimiś memami, po co do mnie podjeżdżasz?
Adrian.
Stary, mam walkę z nim, skup się na walce tutaj z Mateuszem i tyle.
Bo ty, jest, yy, ty jesteś następny.
Dobra, słuchajcie, poczekajcie chwilę, bo poniekąd yy, no wygrałeś walkę z yy, Amadeuszem, no ale jednak no, no wielu uważa, że nie możesz czuć się zwycięzcą.
Ale masz przejebane
Tak się
I słuchajcie,
teraz.
takim nie czuję.
ostatnio w wywiadzie z Isamu I Samu dał propozycję, aby zrobić trzecią walkę, waszą, bez podziału na rundy, bez limitu czasowego, do, do tego, kto pierwszy padnie.
I samu? Słuchaj, ja mówiłem zawsze, ja chcę na gołe pięści, dla mnie to nie ma znaczenia i tak to się, i tak się, i tak się skończy to przed czasem w ciągu dwóch pierwszych rund, więc, więc może być no limit, może być no limit.
Nie gołe pięści, normalnie, ale bez limitu. Ale bez podziału na rundy. Co ty na to, Adi?
A przecież rozmawiałem ostatnio z Rozparem, yy, z parą yy, i w ogóle, że w ogóle nie jest zainteresowany taką walką. Nie,
Adrian odwołuje tą walkę.
Trzecia walka, trzecia walka, trzecia walka.
nie, nie, są, nie jesteście w ogóle zainteresowani. Słyszałem, że nie jesteście w ogóle zainteresowani. Widzisz, tego?
A gdybyśmy byli?
Słuchaj.
A gdybyśmy byli zainteresowani?
Yy, słuchaj, możemy o tym porozmawiać, jak najbardziej. Słuchaj, jak przecież on do mnie dzwonił...
Na pewno o tym porozmawiamy. Na pewno o tym porozmawiamy.
Słuchaj, trzy miesiące temu dzwonił do mnie, dzwonił do mnie, czy biorę z nim walkę.
Potwierdzam to.
Co powiedziałem z miejsca? Jasne.
No powiedział tak, to prawda.
Było tak? No kurwa, przecież ja mogę normalnie, tylko że wiesz, no stary, sypnij dobrze hajsem, sypnij dobrze hajsem i kurwa, robimy to, nie?
Trzeba mu posmarować. Pos...
Bez, bez limitu czasowego?
Nie.
Mordo, jak, jak ma stać, to pewnie, że tak.
A to ma być droższe, przecież może
A, no to,
Że tak.
krócej będzie.
to już wiemy, że będzie, będzie po, ej, już wiem,
Czemu droższe, Adi?
Nie no, bez przesady, nie, nie sześćset procent, no nie przesady.
ale będzie strategia ala zaporowa kwota, stary, i nie będzie, o.
O Jezu, a kiedykolwiek tak było między nami?
No nie było tak nigdy.
No właśnie, to co gadasz ty?
Ale, ale nie jest, nie jest w twoim, y,
Ale, czyli co, czy, ale, ale dobra.
Słuchajcie.
Ej, a jak Polak wygra i będzie miał pas, czyli ja wtedy walczę o pas?
inaczej, ty sobie nie życzysz tej walki. Jeszcze raz?
Jeśli Polak wygra i będzie miał pas, to wtedy walczymy o pas?
Nie no, wydaje mi się, że y, zanim w ogóle byłaby taka walka, to też musisz Amadi, mu, musisz, musisz Amadi gdzieś tam ten rekord swój poprawić na pewno, nie?
Trzeba było mu odebrać ten pas.
A poza tym, słuchajcie, przypominam wam, że jeszcze Wiewiór jest w kolejce i walka z Wiewiórem jest nieunikniona.
Na tej samej gali poprawimy.
Tutaj czy Dawida, czy mhm. Adriana, czy może kiedyś twoja Amadeusz.
Czyli nawet jakby Polak wygrał pas, czyli nawet jakby Polak wygrał pas, to, to co wtedy z tym pasem?
Jeszcze Wiewiór jest w kolejce.
Jeszcze jest Wiewiór, nie?
Dobrze.
Amadeusz, ja bym, ja bym chciał jednak jeszcze dalej pociągnąć ten temat tych imprez. Słuchaj, no jesteś w przygotowaniach do walki, a nawet dwa dni temu na twoim Instagramie widziałem, jak robiłeś live'a, gdzie wejściówka kosztowała trzy stówy.
Tak?
E, ty nie, ja nie mówię, że ty na tym live'ie piłeś, ale nie uważasz, że nie jest to odpowiedni okres i czas. Ale poczekaj, na, na takie rzeczy,
Ale ja miałem urodziny. Urodziny miałem w tym tygodniu, wiesz? Miałem urodziny w tym tygodniu i musiałem sobie zaszaleć, ale tak.
a tydzień temu?
Jaki tydzień temu?
No Adrian mówi, że tydzień temu też gdzieś byłeś i zgubiłeś.
To nie było tydzień temu, to było dwa albo trzy tygodnie temu. Też głupoty gada.
To nie jest też trochę tak, że lekceważysz swojego przeciwnika?
Yy, nie, nie, absolutnie. Właśnie, nie, wiesz co, wydaje mi się, że, że będzie... Nie wiem, nie znam go, nie wiem ile ćwiczył i tak dalej, ale wydaje mi się, że będzie łatwiejszym rywalem niż na przykład Wiewiór, czy tam Polak, czy, czy nawet Bocian.
Nie no, lekceważysz, lekceważysz mnie.
Yy, ale, ale tak, czy nawet Stół.
E, ale przygotowuję się do niego e, jak do najdru- najtrudniejszego przeciwnika.
A skąd wiesz, może ci zaskoczy.
Dlaczego? No też po, nie będę w sumie zdradzał tam naszego kontraktu, ale wiem, że będę toczył więcej tych walk, więc chcę być cały czas, cały rok e, chcę trenować, chcę być w jak najlepszej formie, no i co? No i serio, i w końcu, no kurwa, no przeszkadza mi ktoś tam w tle, wkurwia mnie to niesamowicie, przepraszam bardzo za przekleństwa, ale...
Kasjusz,
No wiem, wiem. No ale zamierzam odebrać ten pas. Nieważne, czy, czy to Bocianowi, czy Polakowi, czy nawet z czasem rewanż z Wiewiórem. Chcę ich, chcę Bociana, chcę Polaka. Wiewióra może z czasem.
jesteś pewny siebie, ale ja bym chciał na przykład więcej się dowiedzieć o Mateuszu, bo nadal mnie to ciekawi bardzo.
Słucham.
Jak idą ci treningi? Dobrze ci to wszystko wychodzi? Jest tak, jak myślałeś?
Nie mi to oceniać, uważam, że forma rośnie. Też tak naprawdę od dwóch miesięcy dopiero trenuję. Od kiedy się dowiedziałem, że będzie walka. Yy, No i
Wcześniej trenowałeś, miałeś jakiś kontakt ze sportami walki, z siłownią?
piłkę nożną trenowałem.
Okej, długo?
Troszkę.
A powiedz mi, e, ile dajesz sobie szans na wygraną?
Pół na pół myślę.
Jesteś pewny siebie. Ja to widzę, stary, jak pisałeś mi, że chcesz zawalczyć, naprawdę podziwiam, bo to było dla mnie takie
Znaczy,
A ja tam nie wiem, czy to prawda, ale
zaskakujące.
ma co się przejmować na, nie ma co się przejmować na zaś, uważam, po prostu wyjdziemy, zrobimy co mamy zrobić i tyle.
słyszałem, że wcześniej też...
A teraz jest, są treningi, później będzie tylko zabawa.
A ty myślisz, że jesteś w stanie jako pierwszy zgasić światło Amadeuszowi?
No może nie zgasić, ale mam, mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem moim i będzie dobrze.
Ale widzę, że ty nie darzysz jakoś e, sympatią Amadeusza, co?
Nie, dlaczego? Nie znam go też tak dobrze.
No, stary, widzę to.
Ja na przykład y, lubię bardzo Amadiego, ale trzymam za ciebie kciuki.
Jeszcze. Dziękuję bardzo.
<laughs> Ej, ale ja, nie, ja słyszałem, że coś tam niby wcześniej trenowałeś, że tam do W C A chodziłeś i tak dalej.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie, to wydaje ci się.
Tak? Fake info.
Myślę, że to jest zasłona dymna jednak, co, Haribo?
No tak.
Powiedz prawdę.
Jest, będzie dym.
A może się okaże, że tutaj Haribo jest, wiesz, trzy lata już w treningu.
<laughs> No zobaczymy, zobaczymy, co tam pokaże, ale nie, ja się nie martwię o jego przygotowania.
Przygotowuje się do roli w nowym filmie.
Dla mnie najważniejsze jest to, że ja się przygotowuję i że jak ja wyjdę w sztosie, to i tak wiem, jak to się skończy, czy czego by tam nie...
No i najważniejszy jest Adrian.
I jest Adrian jeszcze później.
Amadeusz, a ty się nie obawiasz trochę tego jeden pięć?
Czego?
jeden pięć. Chodzi mi o rekord.
A, nie, ja teraz trenuję, no, po, no każdy, kto wie, zresztą ty też wiedziałeś, jak mieszkałem w Warszawie, czasami się spotkaliśmy, to, to wiedziałeś, że nie trenuję, teraz jestem w treningu, wrzucam codziennie na story, więc się tam nie obawiałbym nikogo przy tym stole.
Skąd ta motywacja?
Dobra, ale...
Nie chcesz przegrać kolejny raz, tak?
No nie, no po prostu no, podpisaliśmy ciekawy kontrakt na dłuższą współpracę, więc wiem, co będę robił przez najbliższy rok. Będę trenował i tyle, no. Mi czas udowodnić, kurwa, wszystkim, kto rządzi w tym siedem siedem.
A, Amadeusz, e, jak roz...
Czemu się śmiejesz? Kurwa, wyśmiałeś go.
Znaczy nie, bo ja już to słyszałem od Amadeusza raz, że będzie, że będzie dominacja siedem siedem. No i później no nie trenowałeś jednak do tego pojedynku.
No odjebało mi po tym nokaucie trochę, ale ogarnąłem się, tak?
Dobra, ale...
Ja uwielbiam te konfy z Awadim, nie wiem czemu, stary.
Musiałem trosze, musiałem trochę poszastać forsą, wiesz o co chodzi, polansować się, pożyć y, jak na
Jestem fanem.
Jak król?
celebrytę przystało, a teraz wracamy i wiesz.
<laughs> Czyli uważasz się za celebrytę, tak?
I lecimy tutaj na pełnej.
Amadeusz, słuchaj, pod naszym wywiadem, po twoim ostatnim pojedynku, gdzie powiedziałeś, że kończysz karierę, a widzimy cię teraz też tutaj, było, że jesteś młodym Marcinem Najmanem.
Tak?
Denerwują cię takie komentarze?
Mm. No nie wiem, co, co tam ktoś tam napisał, e, no czy mnie denerwują, no niech se gadają co chcą, no ludzie zaczynają gadać, że Polak ze mną też wygrał tą drugą walkę na przykład, znaczy no w teorii faktycznie sfaulowałem, ale wiesz o co mi chodzi, że mi wpierdol spuścił na niej piszą, więc no co, no nie spuścił mi wpierdolu, więc pisać sobie mogą różne rzeczy, no.
A to czemu nie skończyłeś tej kariery jednak?
No bo ja powiedziałem, że kończę karierę, y, chyba że będę mógł trenować tam, gdzie chcę i sobie trenuję, gdzie chcę.
Czyli u, mówisz o Roszkiewiczu.
Na przykład.
Jak właśnie ci idą te treningi pod okiem trenera Roszkiewicza?
No, nie wiem, musisz się jego zapytać. No, trenuję naprawdę z profesjonalistami. E, jednymi, uważam, że z lepszych trenerów w Polsce na pe- z pewnością. No i efekt zobaczysz już piętnastego maja, tak?
Słuchajcie, no nie, dobra, wróćmy do naszego e, mistrza, Czemp.
piętnastego chyba jest.
<laughs> Cześć, siema. Słuchaj, chciałem, żebyś zabrał głos na temat waszego drugiego pojedynku z Adrianem Polakiem. Ja wiem, że ty unikasz tego tematu, ale myślę, że jest to teraz dobry moment, żeby, żeby to poruszyć. W, w twojej opinii, ty przegrałeś tą walkę, czy nie? Szczerze.
Nie, nie przegrałem, ale sędziowie myśleli inaczej. I tutaj do końca życia będziemy się wykłócać, bo on powie, że to on wygrał, a ja, że to ja. No i, no i tak w kółko możemy, do usranej śmierci. No co ja więcej mogę zrobić?
No i dobrze, że to jest to kolejne starcie, bo myślę, że to zweryfikuje już zejdą z siebie i wiesz, udowodnisz albo nie, że jesteś prawdziwym mistrzem.
No tak, no tak, jest jeden jeden. Ale wiesz, no no. Ja też nie mówię, bo ta druga walka to była naprawdę ekstremalnie ciasna i kto by nie wygrał, no pierwsza też, kto by nie wygrał tej drugiej, to i tak by tak było. Ale kurde, wydawało mi się, że przez te obalenie wygrałem, no nie wygrałem i teraz obalę go czterdzieści osiem razy na każdą rundę, żeby tak zaznaczyć dominację.
Adrian,
No bo warto dodać, że Dawidek jest pod opieką również Karakana, więc myślę, że jakieś zapasy tutaj wejdą tym razem. Jako zemsta, tak, za obalenia?
Nie, no to akurat tak sobie rzuciłem w powietrze, ale ty jesteś jak ten Karol Wexler.
<laughs> Karol Wexler.
Adrian, teraz masz trylogię, prawdopodobnie czeka cię kolejna trylogia. Rozmawialiśmy tutaj jeszcze przed konferencją, ciebie już męczą powoli te trylogie. Co, chciałbyś kogoś nowego?
No chciałbym już, wiesz, chciałbym coś, jakiejś świeżości, coś, wiesz, jakiś, jakiś, jakiś kotów dostać. Znaczy nie twierdzę, że moi przeciwnicy y, są jacyś słabi i tak dalej, ale chciałbym coś, jakiś powiew świeżości, tak?
Może Amadeusz.
W karierze.
I wiecie, Kubańczyk chce zejść na siedem siedem, więc...
<laughs> Słuchaj. Ja bardzo go lubię, no nie wiem, czy, czy widziałbym też z nim walkę, wiesz? Kubańczyka akurat bardzo, bardzo lubię. Nie wiem, czy widziałbym z nim walkę.
A mnie nie?
Jak najbardziej Dawida też.
Oczywiście, że tak. Wiesz, no, tu jest taka kwestia, że no nie wiem, no nie wiem, czy Kubańczyk ktoś chciał ze mną walczyć, no nie wiem, no rzuciłeś,
A mnie?
Jakbyś wygrał z mistrzem, stary no,
rzucasz mi tutaj propozycję przed chwilą. Ja dostałem
Kuba z mistrzem będzie chciał
jakbyś
właśnie podczas
walczyć.
wygrał z mistrzem, to Kubańczyk chciałby z tobą zawalczyć.
tej jednej, podczas tej jednej konferencji dostałem już czterech zawodników. Poczekajcie, dajcie mi chociaż zawalczyć z Dawidem, co?
Dobrze, a Dawid, powiedz mi, czy jeżeli wygrałbyś z Adrianem, to czy zawalczyłbyś z Kubańczykiem?
Z Wiewiórem, bo jest pierwszy w kolejce i zakładając...
Z Wiewiórem? A jakbyś wygrał z Wiewiórem, to czy zawalczyłbyś z Kubańczykiem?
Słucham?
Jeżeli byś wygrał z Wiewiórem, to czy walka z Kubańczykiem jest realna? Po tym, co, jak wyglądała walka z bratem?
No tak, tak, ale wiesz, no zakładając, że wygram z Adrianem i zakładając, że wygram z e, Wiewiórem, to no okej, munianio.
To będziesz kuloodporny już, stary, po takich zwycięstwach.
Kuloodporny?
No,
Nie no, wiesz, to jakbym ich trzech pokonał, to już w ogóle bardziej, no tak, wie.
odbiłoby bardziej niż Amadiemu.
Komu?
Bardziej niż Amadiemu, bo wiesz, palma uderzyła.
Od tego celebryckiego życia by ci odjebało, Dawid.
Nie no, wiesz, najpierw jest walka z Adrianem, jak wygram, to się będę cieszył, jak nie wygram, to...
Będziemy razem świętować.
To będę płakał.
Bagnu.
Spokojnie.
Adriana, ciebie to nie denerwują te komentarze, które, znaczy, które zarzucają ci ludzie, że wygrywasz te pojedynki.
Bo
Wiesz, chodzi mi o pojedynek z Kasjuszem, chodzi mi o pojedynek z Amadeuszem i drugi...
ale już rozmawialiśmy na ten temat przed konferencją.
Tak.
Stary, już wiesz, już byłem atakowany z każdej strony. Wiesz, no działa, nie działa już to na mnie jak płachta na byka, jest, jest luz, totalny luz, wiesz, o co chodzi. Już podchodzę do tego z dystansem. Wiesz, wydaje mi się, że od tego są ludzie, no żeby podkręcali, no ma być śmiesznie, no ma być kontrowersja i tak dalej, no kurde, no.
Wydaje mi się, że Hubertowi chodzi o te komentarze w stylu w walce Amadeusz kontra Hubert, kontra Mateusz wygrał Adrian Polak.
Wiem, o co chodzi, wygra Adrian Polak, no mówię, no uśmiecham się zawsze, jak to czytam, kurde, no stary, no spoko, no why not, no. Jakoś się zapisuję w tej historii tego Fame M M A, no zajebiście, mordo, tworzę, dokładnie tak, więc jak stary, no kurde, mam jakiś tam swój, swój, no nie wiem, jakby to nazwać, no jest ta widownia, gdzie, gdzie cały czas o mnie myślą, super, no kurna, why not?
No zgadza się. Tworzysz tą historię, bo jesteś od początku. Why not?
Na pewno nie płaczę, no. <laughs>
Amadeusz, jesteś w stanie nam obiecać, że do tego pojedynku przygotujesz się nie w stu, tylko w stu dziesięciu procentach?
E, Jasne, dlatego zapraszam wszystkich e, na mój Instagram Amadeusz No Love. Tam codziennie wstawiam, prawie codziennie coś z treningu. E, no, z- i czy to z zapasów, czy ze sparingów. No, ostatnio był za- sparring na live u mnie z Krychą U F C. E, z- no, po prostu zapraszam do mnie na Insta, zobaczycie moje treningi. Będą mieli naoczny dowód, że trenuję day after day.
Hubert,
Poskładałeś krychę, czy nie?
E, Wiesz co, sparowaliśmy boksersko, no k- kto wygrał, jakby zostawię dla siebie, to też był koleżeński sparring, więc w koleżeński nie chodzi. E, Wiesz co, wynik nie miał znaczenia, tam po nie dyskutowaliśmy, kto kogo wypunktował, E, ale myślę, że dobrze sobie poradziłem.
Mateusz, chciałem do ciebie wrócić jeszcze. E, słuchaj. E, <laughs> aż mi wypadło z głowy. Słuchaj, e, czy koledzy i koleżanki z planu, co sądzą w ogóle o twoim udziale na Fame M M A?
No na pewno jest to coś nowego, coś innego. Trzymają za mnie kciuki i Zróbmy to, let's go.
Siedzisz taki trochę przygaszony. Czy jak zobaczyłeś teraz Amadeusza po raz pierwszy tu na konferencji, bo to jest pierwsze spotkanie, czy nie?
Nie, ja się wyciszam po prostu, nie. Nasze nie, ale nasze tak.
Nasze nie, ale nasze tak, tak, ale dobrze. Ale jak zobaczyłeś to Amadeusza, jaki pewny siedzi, to czy to ci troszkę tak, czy nie żałujesz, że wziąłeś tą walkę, czy nadal wiesz?
Kurwa, skończ już go męczyć, Wojtas.
Nie, no nie, nie żałuję, broń Boże. Jest to dla mnie pewnego rodzaju...
Nie, ja mu daję motywacji, wiesz, ja chcę, kurczę, ja chcę, ja naprawdę trzymam za niego kciuki.
Znaczy, mi się, mi się wydaje, jak ja się mogę wtrącić, mi się wydaje, że on ty, może być za takiego y, drugiego Tomka Olejnika przez niektórych y, odebrany, ale gwarantuję, widzę, że y, ja wiem, że on coś ukrywa. Czuję, że ma ten charakterek, bo y, no, no widzę to po prostu po nim. Widziałem też tutaj poza, poza całą konferencją. Ja się cieszę, że przyjął tą walkę. Szanuję tego chłopaka na pewno bardziej niż, niż re, re, oprócz potężnych włodarzy Huberta Mściwujewskiego, e, o, bardziej niż tutaj innych zawodników siedzących. E, Do nich mam większą spinę. No, w, dla mnie spoko, że ma jaja, że wychodzi i tak dalej, ale uważam, że coś tam może ukrywać i z tego co wiem, wcześniej też coś tam liznął e, tego M M A.
Ale to do Dawida dalej masz? Do Dawida masz spinę dalej?
E, tak, i kiedyś mu przypierdolę za to.
Ale za co, za co?
Za wszystko.
Amadeusz, żeby tylko nie zabrakło gal, żeby wyjaśnić te wszystkie
Za tą wątrobę.
Tak, dokładnie.
konflikty. Słyszysz? Żeby tylko nie zabrakło gal.
Nie no, ale ogólnie fajnie mnie posadziliście tutaj z jednej strony, bo właśnie to są moi...
Ty powinieneś siedzieć tu, Amadeusz.
Wy posadziliście z moim, mnie z moimi wymarzonymi rywalami, no.
Ty powinieneś siedzieć na moim miejscu.
Boxdel i Wojtek Gola.
Tak jest. Tylko no nie wiem, którego...
Ciekawe, kto to projektował, takie ułożenie części.
No, ale przebiega na razie w, na, w luźnej atmosferze, chłopaki nie chcą się szarpać.
Ajajaj.
Dobrze, panowie, dziękujemy wam e, za rozmowę e, i zapraszamy was.
A co jeszcze, Adi, chcesz powiedzieć? No powiedz coś.
Jak, Dawid, masz przerąbane. Nie no, ej, dlaczego tak krótko, kurna? Co?
Moje...
No, ale, ma, ale to
Wszyscy inni dłużej mieli.
Mam informację.
była długa część.
Była długa część, Adi.
To była długa część.
Mam teraz, mam teraz twardy tekst do mojego rywala.
Dawaj.
Ciupapi munianio.
Uuu. Nie wiem, nie wiem, co, to, nie wiem, co powiedzieć.
Dawaj, odpowiedz coś. Po polsku.
Po polsku?
Po polsku, żeby wszyscy zrozumieli.
Nie, do, po, po japońsku. Kenyon Ninjutsen.
No i tym akcentem możemy zakończyć tą część.
Y, ja mam jeszcze bardzo ważny komunikat. Y, żeby,
Gdzie jest łańcuch?
Amadeusz No Love.
Wejdź na Instagrama.
No dawaj, coś mocnego.
żeby wbili do mnie na Instagrama, bo do wygrania rękawice.
Dobra, o! Dobra.
Dobra, kończymy,
Okej, kończymy tą część.
Ale czekaj, czekaj.
kończymy.
Kończymy.
Dziękujemy bardzo.
Ale nie, bardzo ważny komunikat.
Masz coś mocnego jeszcze. Ostatnia rzecz, jaką mo możemy się spodziewać, tak żebyś zakończył to wisienką, tą w stylu Amadiego.
Ostatnia? Yy, yy, że Polak dzisiaj będzie obsmarowany u mnie na Instastory. Zapraszam <laughs> wszystkich, Amadeusz No Love.
Dobra.
Na, mo na moim TikToku Dawid Malczyński jeden, ich walka.
Dobra, trzymaj.
Dzisiaj,
Moi drodzy, już za chwilę,
Zobaczenia, dzięki wielkie.
dzisiaj gru, na moim Instagramie jeden Polak.
już za chwilę finałowa część konferencji, mianowicie Dubiel Nykiel, Casio Parquet.
Grube rzeczy, grube rzeczy.
Do zobaczenia.
Yy.